Gorąco. Lexusik umyty. Pięknie się prezentuje. Ale co lepszego jest, tak jak mówiłem, jesteśmy u dilera, to zjechaliśmy na szybko i mamy takie klasyki. Ale że aż 4 E38, to nie wiem, czy tutaj ktoś je skupuje. Jakby na serwisie. 740, widać 2000 chyba 1. Także 2000 rok z tym kolorem. Też chyba 2.1. Co tu się dzieje? M-Parallel, wszystkie felgi. Kurczę, kto by zostawił takie samochody? Szeroka nawigacja. To jest 740. To też 740. Tam opisane V12, ale kto wie. Beżowy. Ale to jest chyba przedlift albo 2000 rok, pierwsza połowa, bo widzę, że ma małą nawigację. Jakby na sprzedaż, ale niby nie. Ciekawy jestem. Ja myślę, że Sreten z M539 Restorations byłby bardzo zadowolony, ponieważ to jest Highline. Wnętrze ma lepsze niż te standardowe były. Obrurowane tym, nie wiem jak to nazwać, taki pinstripe jak gdyby dookoła skór. Piękny w środku, naprawdę zadbany ładnie, nie widać, żeby coś było zniszczonego. Kolor też ładny, odpicować, zrobić. Kurczę, aż chyba jutro będę musiał do dealera przyjechać i zapytać, o co chodzi z tymi samochodami, bo widzę, że już stoją dość długo. Ale Micheliny Pilot Sport. Taka ciekawostka. Kto by pomyślał? To chyba to jest 2000 rocznik ten. No, na wcześniejszy model troszeczkę. No, mała nav. Nie ma sportowej kierownicy. Czarna skóra. Roletki, wszystko. Ale no wcześniejszy. Widać, że już się zasiedliły te pajączki.
Widzę, mamy nową misję teraz. Oprócz Lexusa będziemy próbowali <laughs> uratować jeszcze troszeczkę BMW. Ale będziemy musieli zadzwonić chyba w poniedziałek, zapytać się, o co chodzi, albo podjechać, podpytać o te klasyki. Może by chcieli sprzedać? Na razie.